Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Chwała Tobie, Panie. Gdy tłum został nasycony, zaraz Jezus przynaglił uczniów, żeby wsiedli do łodzi i wyprzedzili go na drugi brzeg, zanim odprawi tłumy. Gdy to uczynił, wyszedł sam jeden na górę, aby się modlić. Wieczór zapadł, a on sam tam przebywał. Łódź zaś była już o wiele stadiów oddalona od brzegu, miotana falami, bo wiatr był przeciwny. Lecz o czwartej straży nocnej przyszedł do nich, krocząc po jeziorze. Uczniowie, zobaczywszy go kroczącego po jeziorze, zlękli się, myśląc, że to zjawa, i ze strachu krzyknęli. Jezus zaraz przemówił do nich: Odwagi, to ja jestem, nie bójcie się. Na to odezwał się Piotr: Panie, jeśli to Ty jesteś, każ mi przyjść do siebie po wodzie. A on rzekł: Przyjdź. Piotr wyszedł z łodzi i krocząc po wodzie, podszedł do Jezusa. Lecz na widok silnego wiatru uląkł się i gdy zaczął tonąć, krzyknął: Panie, ratuj mnie. Jezus natychmiast wyciągnął rękę i chwycił go, mówiąc: Czemu zwątpiłeś, człowiecze małej wiary? Gdy wsiedli do łodzi, wiatr się uciszył. Ci zaś, którzy byli w łodzi, upadli przed nim, mówiąc: Prawdziwie jesteś Synem Bożym. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste.
Moi drodzy, dobrze nam tu przy świętym Franciszku w Borkach. Cieszymy się, że możemy w tym roku pielgrzymować w takiej, a nie innej formie. Jak powiedziałem na początku, dziękuję Panu Bogu za każdy dzień naszej pielgrzymki. Bóg przychodzi zawsze do nas w sposób zaskakujący. A niekiedy bywa tak, że trudne wydarzenia są zapowiedzią łagodnego działania Boga.
Trudne wydarzenia są zapowiedzią łagodnego działania Boga. Słyszeliśmy dzisiaj pierwsze czytanie, Księga Królewska. Ukazuje nam spotkanie Eliasza z Bogiem. Po 40 dniach wędrówki, w nocy i w dzień, Eliasz przybywa do Bożej Góry Horeb. I Bóg mówi do Eliasza: wyjdź, aby stanąć na górze wobec Pana. 40 dni wędrował. A później po tych 40 dniach ukrył się w grocie. Ale Pan Bóg chce, żeby wyjść z tej groty. Pan Bóg chce, aby człowiek wyszedł z tej groty życia i stanął przed Panem. I Eliasz wyszedł z groty i stanął przed Panem. I teraz zobaczmy, jakie sytuacje towarzyszą człowiekowi przed spotkaniem z Bogiem. On już był blisko celu. Miał za sobą 40 dni i nocy wędrówki. Chciał jeszcze odpocząć. I tu nagle co się dzieje? Gwałtowna wichura, która rozwala góry. Ale w tej wichurze Pana nie było. Potem trzęsienie ziemi, ale Pana w trzęsieniu ziemi nie było. Potem ogień, ale Pana w ogniu nie było. A potem dopiero szmer łagodnego powiewu. I rozległ się głos Boga: Eliaszu, co ty tutaj robisz? Eliasz odpowiedział: żarliwością rozpaliłem się o chwałę Pana zastępów. Zostałem sam. Zobaczmy, ta sytuacja obrazuje życie każdego z nas. Każdy z nas tak naprawdę w sercu pielgrzymuje na spotkanie z Panem. Każdy z nas ma swoją górę Horeb i ma swoją grotę, w której chciałby się schować przed różnymi sytuacjami.
Pan Bóg pragnie nawiedzić każdego z nas. Pan Bóg pragnie się spotkać z nami w naszym sercu. Eliasz szedł 40 dni i nocy. Musiał przejść swoje oczyszczenie. 40 dni, liczba 40, to czas oczyszczenia. My mamy 40. pielgrzymkę. I zobaczmy, wtedy, gdy człowiek nawet dochodzi już do celu, to Pan Bóg jeszcze chce, aby człowiek pokonał siebie i wszedł na szczyt, by spotkać się z Panem. By spotkać się z Panem każdy z nas musi przejść swoją wichurę życiową, trzęsienie ziemi i ogień. Wtedy, gdy jesteśmy blisko celu, pojawiają się niekiedy największe trudności. Pojawia się zniechęcenie. Pielgrzymka powoli też zmierza już do końca. I w sercu niejednej osoby mogła pojawić się myśl: a po co ja przyjadę na jeden dzień? Po co ja przyjadę na jeden dzień pielgrzymki? Czy to warto? Zobaczycie, że odpowiedź otrzymacie dzisiaj wieczorem. Ja już dzisiaj mówię, że warto. Bywa właśnie w naszym życiu tak, że im bliżej jesteśmy celu, im cel bardziej w zasięgu, tym większe zniechęcenie. Tym bardziej brakuje sił i tym bardziej człowiek staje się taki nijaki. Dlatego zawsze takie wydarzenia trudne, one poprzedzają coś, co będzie piękne i wspaniałe. Wydarzenie trudne jest zapowiedzią cudownego działania Boga. I spotkanie z Bogiem mogą poprzedzać gwałtowne wstrząsy, dramaty, ale one są tylko zapowiedzią. Zobaczmy, gdyby Eliasz uląkł się burzy, wichury, trzęsienia ziemi i ognia, gdyby zwątpił, gdyby nie wszedł na górę, nigdy by się z Bogiem nie spotkał.
My często ulegamy właśnie zniechęceniu wobec tego, co się dzieje na zewnątrz. Podobna sytuacja miała miejsce podczas zesłania Ducha Świętego. Znów gwałtowne działanie, grzmot, a później łagodny powiew Ducha Świętego. Bóg przychodzi ze swoją mocą po gwałtownych wydarzeniach. I można powiedzieć, że nie ma w tych gwałtownych wydarzeniach Boga. Nie ma Go w wichurze, nie ma Go w trzęsieniu ziemi, nie ma Go w ogniu i Boga nie ma w pandemii. Ale Bóg przychodzi łagodnie. Ale od nas zależy, czy my stoczymy walkę z naszym ludzkim myśleniem, czy zaufamy Panu Bogu, czy wyjdziemy z tej naszej groty życia i staniemy na szczycie, żeby spotkać się twarzą w twarz z Bogiem. Warto sobie postawić pytanie, czy my stawiamy czoło trudnym wyzwaniom naszego życia, wtedy, gdy coś jest wymagające. My bardzo często dezerterujemy, robimy unik, idziemy na kompromis, nieraz ratujemy się ucieczką. Takie jest nasze życie. Dopełnieniem dzisiejszego pierwszego czytania albo wyjaśnieniem jest dzisiejsza Ewangelia. Zobaczmy znów, sytuacja jest podobna. Jezus przychodzi do uczniów. Przyjście Jezusa jest zaskakujące. Oni są na jeziorze. I wiatr jest przeciwny, i fale, i ciemność. Sytuacja niemalże jak z Eliaszem. Sytuacja bardzo trudna, przerażająca, napełniona grozą. I właśnie po tych wydarzeniach, gdy wiatr był przeciwny, gdy fale zatapiały łódź, nagle Jezus przychodzi w sposób bardzo łagodny. Kroczy po wodzie. Woda to siedlisko zła. Jezus objawia się jako Pan Wszechświata. Kroczy po wodzie.
A więc jest Panem tego, co jest złe. On nad tym panuje. Jezus jest tym, który uspokaja żywioł. Który mówi do uczniów: nie bójcie się, nie lękajcie się. Oni nawet Jezusa się wystraszyli, bo myśleli, że to zjawa. Jezus mówi: nie bój się, zaufaj. Wtedy, gdy właśnie masz w życiu wiatr przeciwny, gdy wydaje się, że łódź twego życia zaczyna tonąć, to Jezus przychodzi po wodzie do ciebie i mówi: nie lękaj się, zaufaj, uwierz, ja jestem. Zapamiętajcie na całe życie, imię Boga to jest ja jestem. Bóg zawsze jest. Jestem tym, który cię kochał, który cię kocha i będzie cię kochał. Bóg jest wierny miłością. Piotr wychodzi z łodzi. Panie, jeśli to jesteś Ty, pozwól mi przyjść do siebie. Piotr idzie po słowie Jezusa. Wtedy, gdy idziemy po słowie Jezusa, idziemy z wiarą. Ale w pewnym momencie weszło ludzkie myślenie i Piotr zaczął tonąć. Słowo ludzkie wprowadza zwątpienie. Słowo Boże umacnia wiarę. Jeśli będziemy kroczyć po słowie ludzkim, zawsze będą obawy, zwątpienia. Moi drodzy, powiedzieliśmy sobie, że każdy z nas ma swoją górę Horeb i każdy z nas ma swoje jezioro. Każdy człowiek ma tą górę Horeb, do której zdąża w swoim życiu, ma jaskinię, w której chce się schować i każdy z nas ma swoje jezioro do przepłynięcia. Jezioro, na którym wiatr jest przeciwny, w którym są ciemności i wydaje się, że łódź zaczyna tonąć. Na górę trzeba wejść. Góra zniechęca. Jezioro trzeba przepłynąć. Jezioro przeraża. Gdy pokonamy te nasze wewnętrzne opory, nasze wewnętrzne zniechęcenia, ograniczenia, wtedy spotkamy się z Bogiem. To dokonuje się na Eucharystii. Zobaczmy, ilu z nas nieraz walczy o Eucharystię niedzielną albo codzienną. Eucharystia jest Bożą górą Horeb. Jest łodzią naszego życia, do której przychodzi Jezus.
To jest walka, żeby przyjść na Eucharystię, żeby pokonać swoje myślenie. Jezus przychodzi w czasie Eucharystii i pyta się każdego z nas: Eliaszu, co ty tutaj robisz? Co ty robisz tutaj w tej świątyni, na tej mszy świętej? Co ty robisz? Postawić sobie pytanie. Co ja dzisiaj robię w tym kościele, na tej mszy świętej? Po co ja przyszedłem? Eliasz powiedział: zostałem sam z moimi problemami. A Jezus co mówi? Wyjdź tak jak do Piotra z twojej łodzi życia i przyjdź do mnie po moim słowie. A jak zaczniesz tonąć, to krzycz: Panie, ratuj. A Jezus zawsze nam mówi: czemu zwątpiłeś? Zobaczmy nieraz po wszystkim. Mówimy, jaki człowiek głupi. Przecież trzeba było Panu Bogu zaufać. Jak my szybko rezygnujemy z Pana Boga. Jezus mówi, czemu zwątpiłeś? Czemu jesteś tak małej wiary? Ja chcę z Tobą się spotykać, chcę Ciebie uzdrawiać, chcę zmieniać Twoje życie. A Ty ciągle siedzisz w tej grocie i boisz się wyjść z Twojej łodzi życia. Nie bój się burzy, nie bój się wiatru, ognia i trzęsienia ziemi. To wszystko zapowiada, że Bóg chce Cię uzdrowić, Twoje serce. Niech ta dzisiejsza Eucharystia będzie dla nas siłą i mocą, by wchodzić na górę naszego życia i pokonywać ciemności naszych jezior. Maryjo, Matko Zaufania, ucz nas wiary, nadziei i miłości, a zwłaszcza wtedy, gdy rozum mówi coś innego. Amen.